Witaj. W tym filmie chciałem w kilku słowach opowiedzieć o zagadnieniu oddychania ścian. Oddychanie ścian to jest jeden z mitów w branży budowlanej, którym ludziom nieświadomym praw fizyki, czy też nie pamiętającym z podstawówki praw fizyki, próbuje się wciskać różne rozwiązania, różne technologie, różne materiały budowlane. O co generalnie chodzi? A więc niektórzy mówią, że lepsze ściany to są takie, które oddychają, przez które może przenikać para wodna. Że oklejanie domu styropianem jest bardzo złe, dlatego że styropian nie przepuszcza pary wodnej i za chwilę będziemy mieli w domu obrzydliwą, wilgotną dżunglę. No oczywiście ci ludzie się mylą, bo, uwaga, to jest bardzo ważne, ściany nie mają za zadanie, aby oddychać. Zadaniem ścian jest utrzymać dach, utrzymać okna, tapetę, tynk i półki, które na nich powiesimy. Tak naprawdę zadaniem ścian nie jest usuwanie z wnętrza domu wilgoci. Wnętrze, z wnętrza domu wilgoć usuwa się za pomocą wentylacji. A zatem, jeżeli będziemy mieli ścianę wykonaną z materiałów, które nie przepuszczają pary wodnej, przez które para wodna nie jest w stanie przeniknąć, nie będziemy mieli w domu dżungli, jeśli tylko będziemy mieli dość sprawnie działającą wentylację. No tutaj należy również pamiętać, że przenikanie wilgoci przez ściany odbywa się znacznie wolniej i w mniejszym stopniu niż poprzez wentylację. Dlatego nawet mając oddychające ściany i sprawnie działającą wentylację, czy nawet nie do końca sprawnie działającą wentylację, i tak obawiam się, że nie zaobserwujemy wyniku, nie, nie zaobserwujemy przenikania tej pary wodnej przez ścianę. Podsumowując, nie warto wybierać konkretnej technologii czy konkretnego materiału budowlanego tylko po to, aby umożliwić przenikanie pary wodnej przez ściany. Przed, przed nadmierną wilgotnością w pomieszczeniach nas to zdecydowanie nie uchroni, a za mikroklimat, za atmosferę panującą w domu odpowiada przede wszystkim wentylacja.